Siema, Sir Marcel. Dzisiaj sobie gram w Good Pizza Great Pizza, odcinek drugi. Zapraszam. Good Pizza Great Pizza. W tą niedzielę odbędzie się dzień połowie, połówek połowa, pełen połowa, kiełb... Dobra. Później. No i uznałem, że ta pizzeria jak z horroru wygląda na zamkniętą. Czy macie w ogóle pizzę pół na pół? Przynajmniej wiesz, co myślą o tym miejscu ludzie. Zobaczymy, jak w podzielisz moje pizzę pół z serem, pół z pepperoni. Pół z serem, pół pepperoni, czyli... No wiem to, chłop. Pół z serem, czyli o tak, kurde. To jest pół. I pół. No i idzie do pieca. No i tak sobie zaczynamy dzień od jakiegoś konkurenta, który nie wiem, co gada. Fajnie. Dobra, pół na pół, czyli tak. Dobra. Och, to jest całkiem niezłe, co to jest, hahaha, ha, ha. Tak, haha, bez nej. Nie wiem, chłop. Nie. Czy dostanę pizzę pół na pół z pepperoni ser? Dostaniesz. Pepperoni i ser, czyli tradycyjnie. Dobra. I no i no pieca. Zobaczymy. Aha. Mam wyzwanie. To więc no i pół na pół pizza. Hej, w porządku, spoko. Wiem, że w porządku. Hej, chcę pizzę pepperoni, ale tylko na jednej połowie. Stary, chcę połowa sos, ser, połowa sos, ser, pepperoni, wszystko. Aha, czyli... No to mogłem się domyśleć, ale myślałam, że... Nie wiem po prostu. Dobra. Jak chciał, to dostaję pół na pół. Dobra, to mu normalnie pokroję. Osiem kawałków. No i to jest matematycznie idealna pizza. Wiedziałem o tym. Dobra. Kolejny klient. Hej, ser, połowa pepperoni. Połowa sos, ser, połowa... Robię po prostu zadanie. Połowa sos, dobra. Um, Dobra. Yy, połowa sos ser. Czyli mamy o tak. To wszystko. Nie wiem, jak będzie nie, niedobre, to nie wiem. No, a propos, propos dobrego dnia, zostawcie łapkę w górę. To mi umili tą sobotę. Trudno wezmę. Aha. No nie marudź mi tu. Dobra. Czy mogą dostać pizzę z kiełbaskami? Przepraszam. Nie. Na pewno wrócę, jak zobaczę kiełbasek. No, dzisiaj kupię. Pod koniec tego dnia. Połowa i po. Ach, połowa pro i połowa ser. Dobra. No. No i koniec. No i to jest ostatnia pizza. W tym dniu. No idealnie będzie. Ósma trzydzieści. Czterdzieści pięć. No i zamyka. No i dziewiąta. Ym, to pokroję. Tak, bo dobra. Dobra robota. No i koniec. Szczęśliwy klient. Oczywiście reklama musi być. Dobra, jestem po przerwie. Całkowity zysk. Dobra. Co, nic nie kupię. Naprawa nic. Ewentualnie. To se kupię. Dobra, następny dzień. Pizza News Network. Czy wiadomości poświęcone pizzy są słysz-, słuszne? Opowiedz naszych widzów są niezwykłe. Dobra, nie chcę. No i osiąg-, nie chcę osiągnięcia. Szczęśliwy klient. Gotowy na to. Chcę pizzę pepperoni z kiełbaską. Och, zapomniałem, że chcę jeszcze wypieczoną. Sos pepperoni, kiełbasy. Dobra. Czyli sos, ser, pepperoni.
I kiełbaski. Dobra. Moi drogi, to wreszcie to zadanie. Na złotówkę sześćdziesiąt siedem groszy. No to jak nie zarobię dziś... Aha. Jak nie zarobię dzisiaj... Jak dzisiaj nie zarobię tyle, to po prostu, to po prostu nie będę miał na wynajem. Może tu więcej pracy. Co? Dobra, chłopie, nie, nie dziewczyny, nie denerwuj. Dobra, chcę z, kieł, chcę z kiełbasą bez sosu. Haha, muszę mieć małe kawałki. Podzielę się na części. Kiełbasy, ale bez sosu. Super przekrina. Kiełbaski, ale bez sosu. Czyli z serem i kiełbasy. Aha, czyli na małe kawałki, czyli pod ostatnim filmem są cztery łapki w górę. Nie no, ja mogę. Dobra, małe kawałki, czyli tak, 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 tak. No i to są małe kawałki. Dobra, solidne, okej. No, ale czemu nie dać na piwko? Dobra, proszę jedno z głodnych. Dobra. Dam taką pizzę, żeby się nażarł. To dam to. Nie no, kurde. Po co tyle do tego dałem, jak mam już. O nie. Na restauracja przez tego bezdomnego chyba upadnie. Dobra, chłopie. Dziękuję. No. Chcę... Cześć, mogą się prosić o zamówienie pizzy pepperoni, ale chcę na miejsce, zrobiłem pizzę. O, chodzi, o, chodzi mi o pizzę pepperoni bez żadnego sera, piosenki pizza. Czyli o kurde. Pizza pepperoni bez żadnego sera. Szybko robcie. Dwie pizze jeszcze zdążę. Szybko, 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 szybko!
Dobra, szybko. Do tego i pepperoni powinno się bardziej postarać. Jezus! Nie denerwuj. Ja jestem tutaj po pizzę z serem kiełbaski, pizzę kiełbaski, sos, ser, kiełbaski na jednej sos. Kurde. Dobra, ale mam nadzieję, że zapłacisz. Dobra. Sos, ser. Ser. Kiełbaski. Kiełbaski na jednej. Sos, ser. Sos. Ser. Czekaj. Czyli zbankrutuję zaraz, nie? Dobra, druga. Szybko, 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 szybko. Dobra. Dobra, szybko, mam nadzieję. To wszystko. Nie no. Mam nadzieję, że dużo zapłacisz. Dobra! Dobra, ale i tak. Mało. To dobry dzień na klasyczną pizzę zamówienia. Dobra, nie wiem dlaczego, ale on już o dziewiątej mógł przyszedł. Dziwnie. Mogę prosić o coś więcej, Jezus. Dobra, chłopie. Już mi zapłaciłem. Dużo, bardzo, bardzo dużo. Czekaj. Kiełbasy fajnie. Dobra. Lecisz. Mhm. Dobra. Więc tu już nie mam. Szybko. Klasyczna pizza. Czyli tak. Dobra, proszę. Dziękuję bardzo. Uuu, ile na piwku mam. Dobra, chyba się... dwadzieścia cztery złote. Dobra. Nie zbankrutuję. Ulepszenia. Mhm. Naprawa, nic nie trzeba naprawić. Dobra, koronka.
Dobra, następny dzień. Pizza Network. Za ostatniej chwili nie ma żadnych wiadomości zamiast tego posłuchania naszych sponsorów. No na pewno nie ma żadnych sponsorów. A więc wciąż sprzedaję tutaj pizzę prawdziwe, nie potrafię to jutro, jutro Narodowy Dzień Pizzy pół na pół, ale dla ciebie oznacza to nieudana cena. Haha. Idź mi stąd. Dobra, jestem tutaj po pizzę z serem, kiełbaskami i pizzą z kiełbasą, wszystko. Dobra, sos, ser i tak. Dobra. Wiem, że ona chce sos, ser. Teraz drugie zamówienie, czekaj. Um, sos, sos, ser, kiełbaski na jednej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć złotych. Dobra, sos, ser, kiełbaski na jednej. Dobra. Teraz tytuł. I nakładamy ciebie. Ciebie też. Kiełbaski. Nakładam. No i wypieczone to wszystko. Wypieczone to wszystko. Czekaj. Czy tu piszę? Dobra, dobrze wypieczone, czyli... Dobra, dobrze wypieczone. Dobra, jest dobrze wypieczone. Ta jest już dobrze wypieczona. Ta idzie tutaj. No i ta jest dobrze wypieczona. Dobra. Nic nie mówię o krojeniu, więc pokroję jej tradycyjnie osiem kawałków. Dobra. I będzie lepszy niż martwi się. Mhm. Dobra, kiełbasa. No kiełbasa to jest pizza z kiełbasą, jakby to się nie wiedział. Dobra. No i yy, nic, już tylko kiełbasa. Jakby ktoś nie wiedział, to to jest pizza z kiełbasą. Dobra, masz popracę na tym. To ty mówisz mi tu. To jest ostatni dzień na tym odcinek. Tak więc. Siema, siema, stary, pizza dnia jest pepperoni z kiełbasą. Mm, nie wiem dlaczego. Pizza dnia jest pepperoni z kiełbasą.
I kolejna. Kolejna pizza leci. No i jeszcze dwie pizza mi się uda zrobić. W tym czasie kto się... To jeszcze się tak. No i to jeszcze. Dobra, i to wlatuje. Pepperoni powinno jest bardziej postare. Dobra, chłopie, nie. Dziewczyny, nie martw mi to. Dobra. Cześć, kiełbasa. Tak. O, chcę sos. No i mówiłam, że to jest sos ser kiełbasa. Kurde. Dobra, jedną pizzę i tak się da. Dobra, szybko. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden klient. Kurde. Jeszcze jeden klient. Dobra. Dobra. Okej, daj mi pizzę pepperoni sześć kawałków. Pizza pepperoni. szesnaście kawałków. Ale pepperoni? Nie wiem, pepperoni, nie wiem. Nie, pokroić chyba na szesnaście kawałków. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Nie wiem, jak to chcesz zjeść. Dzięki za pizzę, teraz wszystko robi się by mnie. Aha. Czekajcie. Co się stało? Ale co się stało? Dobra. Sorry, ale zasłaniało to. Dobra, oczywiście reklama musi być, nie? Tradycja.